Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. W pierwszej lidze odbyło się bardzo ciekawe pod względem kibicowskim spotkanie. Lechia Gdańsk zmierzyła się z Motorem Lublin. Mimo że kibice obu drużyn mają wspólną zgodę ze Śląskiem, to wzajemne relacje, delikatnie mówiąc, nie należą do najcieplejszych. Na obiekcie według oficjalnego komunikatu pojawiło się dokładnie siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem osób. Warto w tym miejscu dodać, że impreza została zgłoszona na osiem tysięcy widzów. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że zainteresowanie zdecydowanie przerosło oczekiwania włodarzy klubu. Sporo osób tego dnia odbiło się od kas. Przypominamy również, że Lechia swoje mecze rozgrywa na Polsat Plus Arenie o łącznej pojemności blisko czterdziestu dwóch tysięcy miejsc. Na tym spotkaniu Ultras Lechia prezentuje konkretną oprawę, na którą składa się transparent o treści sto rac to za mało. Do tego na młynie machają flagami i odpalają masę pirotechniki, łącznie z wyrzutniami, które odbijają się od dachu. Zobaczcie materiały autorstwa kanału GroundhopperPol oraz użytkownika Twittera Futbolnięty.
Pirotechnicznych na płytę boiska. Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych ani na płytę boiska, ani e, pod stadion. Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska. O nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska. Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych ani na płytę boiska, ani e, pod stadion. Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska.
Apeluję o nierzucanie żadnych środków pirotechnicznych na płytę boiska.
Jak oceniacie oprawę Lechii? Co powiecie na temat wpadki klubu, jeśli chodzi o zgłoszenie imprezy na osiem tysięcy osób? Zapraszamy do merytorycznej i pozbawionej agresji słownej dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.